Dzień dobry, szczęść Boże. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnej nauce. To ja, hrabia Tomasz, alkoholowy głos pod Twoją strzechą. Mamy dzisiaj część trzecia rozważań o whisky amerykańskiej, a więc konkretnie mamy tak zwany Tennessee Whisky. Czym to się różni? Dlaczego twierdzę, że są inni, mimo że są tak naprawdę ci sami, no 99% i tak dalej. No. Czyli punkt pierwszy. To, co Tennessee Whisky, czym się wyróżnia? Tym, że mam to whisky zrobioną na terenie stanu Tennessee, czyli tam, skąd pochodził słynny Elvis Presley, o którym śpiewał świętej pamięci Krzysztof Krawczyk. A więc tak, punkt pierwszy. Na czym polega ta inność, mimo że są tacy sami? Technicznie jest to bourbon. I tu nie ma co dużo mówić. Technicznie jest to bourbon. Tak samo jeśli nie mamy opisanej Tennessee Straight Whiskey, czyli to jest takie, to w 2013 roku no jest to odrębna kategoria alkoholi zrobionych na terenie, jak to się mówi, stanu Kentucky. No i głównie wyróżnia się tym, że można, wróć na terenie stanu Tennessee, no i tym się wyróżnia, że można dać dopisek Tennessee. Więc jeśli mówimy o Tennessee Whisky, pierwsza rzecz to nam się będzie kojarzyć, że to musi być taki, musi być wymaganie podobne jak przy bourbonie, czyli na dzień dobry 51 kg na 100 użytego ziarna, to musi być kukurydza, dalej może być mieszanka jęczmienia słodowanego, żyta, pszenicy, czyli to samo co przy bourbonie. Kolejna rzecz, można używać w wersji, można robić słodki zacier, można robić też i kwaśny zacier, czyli znów mamy to samo. Kolejna rzecz, destylacja, można robić destylację prostą, wszyscy robią tutaj te cztery główne firmy, co tam pojawiają, o których w ogóle słychać na świecie jako Tennessee Whisky, używają kolumn destylacyjnych. No z tym, że Jack Daniels, mówię, tak jak wspomniałem wcześniej, używa kolumn, które są podgrzewane elektrycznie, czyli półeczki grzane prądem, czyli nie używają, czyli tak, żeby po prostu zacier, czyli tam przefermentowana wrzeszka, wpływając od góry do kolumny i spływając na niższe półeczki, ona cały czas się podgrzewa i paruje, po to, żeby usprawnić system i uzyskać jeszcze taki lepszy jakościowo alkohol. Natomiast pozostali, no z tego co sprawdzałem, tradycyjna pojedyncza kolumna destylacyjna, później tutaj, można że tak powiem, napędzana przegrzaną parą wodną, gdzie para wodna stanowi czynnik grzewczy oraz wymusza alkohol do parowania. Ponieważ wystarczy 80 stopni Celsjusza, aby alkohol zaczął parować, dlatego spokojnie para tutaj nie ma czynnik grzewczy, ani po prostu rozcieńczający. Co jest tutaj jeszcze i taka rzecz, która ma wyróżniać? Ma być ten alkohol, ta Tennessee Whisky filtrowana przez węgiel drzewny. No, w przypadku Jacka Danielsa jest to 3-metrowy pokład węgla drzewnego. No, ma na celu po prostu tutaj tak. I zwykle jest robione przed destylacją. No jest to rzecz taka, która też jest robiona przy bourbonie celem wstępnego oczyszczenia tego alkoholu z fuzli. Tutaj tak gruby pokład ma to na celu, że Mówię, tutaj ma wychwycić te wszystkie po prostu, mówię, takie fuzle, żeby przed wlaniem do beczki ten alkohol był możliwie jak najbardziej czysty. No i tutaj mam jeszcze kolejna rzecz, no mam tutaj jeszcze jeden produkt handlowy, ponieważ taki węgiel też ma po prostu określoną swoją wydajność, przez taką jedną pokład ileś tej whisky można przelać, no potem już nie będzie spełniać swojej funkcji. Dlatego jest on po prostu tak wstępnie suszony, tak żeby po prostu można było go zapakować. No i sprzedawany jest tak zwany węgiel drzewny, aromatyzowany Jackiem Danielsem na przykład. Także jak się da zarobić, no to czemu nie? No i mamy nie byle jakiego grilla, bo robimy sobie tutaj, mówię tak jak steka w sosie barbecue na Jacku Danielsie. Na grillu palimy, jak to się mówi, węglem drzewnym aromatyzowanym Jackiem Danielsem, a następnie to wszystko popijamy tak zwanym na przykład Jackiem Danielsem. Także no, biznesowo model dosyć fajnie dopracowany, także nic się nie zmarnuje. No a z drugiej strony też się pozyskuje środki na nową porcję tego węgla drzewnego. Oczywiście ma być to węgiel klonowy. No są filmy, jak to jest robione, no i stwierdzam, że jakby zatrudnili tych naszych smolarzy z Bieszczad, ze słynnego filmu Przystanek Bieszczady, to myślę, że z tej ilości klonu, jaki jest tam spalany, żeby zrobić tą porcję węgla drzewnego, no to myślę, że nasi smolarze, gdyby im to zostawić, no uzyskaliby dwa razy tyle węgla, no przez co by ten jeszcze to było tak jak bardziej wydajne i bardziej dla nas korzystne jako konsumentów. No bo automatycznie no, można by to było mieć troszkę więcej towaru z tej samej ilości półproduktów. No ale cóż, no nie ma tam naszych bieszczadników, no niestety, no jest jak jest. Więc teraz tak, jakie dwie główne marki, które są? No to jest tak, Jack Daniels i George Dickel. Tu się obydwaj deklarują, że stosują właśnie to przelewanie przez węgiel drzewny. Przed. Jack Daniels oczywiście jak ma swojego gentlemana Jacka, deklaruje się jasno, że w momencie zanim ta whisky trafi do butelkowania jako Gentleman Jack, no to mówię w tym wypadku, no to też jest sytuacja taka, że jest jeszcze raz przelewana przez pokład węgla drzewnego, po to, żeby ta whisky była jeszcze czystsza i jeszcze przyjemniejsza w smaku. No choć powiem, że to jest o tyle fajne, co taki mam problem, że troszkę tak, no dziś już, tak jak jeszcze wcześniej było to pierwsze dziesięciolecie tego wieku, ta whisky amerykańskie, czy to był bourbon, czy to Tennessee whisky, to było takie oczywiście słodko-ostre. Dzisiaj no gdzieś ta słodycz zanika, no. No i troszkę jest jej mniej. Jest jeszcze taka trzecia marka, to ja mam taki Collier and McKeel, Collier, no to ósemka z tym znaczkiem, MCKEL. No troszkę mało informacji od nich troszkę tam znalazłem, ale tak by wynikało, że oni też troszkę taką, że też stosują to przelewanie, chociaż z drugiej strony jakby posiłkowali się też mocno wypalonymi beczkami, tak żeby, skoro ta beczka i tak jest raz używana, więc ona jest praktycznie zwęglona od środka, no i żeby ten węgiel, który jest w beczce, żeby to absorbował.
No i coś takiego, to jest jeszcze to kiedyś tak szukałem, szukałem i znalazłem, to myślałem, że to było whisky kaznodzieja, to się okazało, że chodziło o pana Benjamina Pircharda, czyli whisky Pirchard. No tutaj było tak, że oni też działają na terenie Tennessee, tylko że też sami się przyznawali do tego, że na początku swojej działalności, że też no, częściowo przelewali tę whisky przez węgiel drzewny, tak żeby uzyskać bardziej łagodność, ale jednak twierdzili, że skoro beczka też podobnie tak jak, że beczka też jest używana tylko raz, dlatego można ją dosyć mocno wypalić od środka, tak żeby wręcz po prostu ten węgiel drzewny pokrywał te klepki, te deseczki od środka. Nalewana jest po prostu whisky, też tej mocy, tak jak w przypadku zwykle 62,5%. Więc tutaj ten węgiel drzewny też zaabsorbuje sporą część tych fuzli. No niestety Pircharda nie miałem okazji pić. Jacka Danielsa mówię jak najbardziej, George'a Dickel'a też miałem okazję. No i stawiając inne bourbony, no też miałbym troszkę, jeśli chodzi, no kwestia, co jest to. Czy to się tak jakoś szczególnie smakowo wyróżnia? No i znów mamy dyskusję. Co trafimy, w jakim momencie? Jedno jest, mówię, rzecz jest pewna. Jeśli to trafiam się butelki, mówię, z pierwszego dziesięciolecia tego wieku, rzeczywiście tak jak w przypadku Tennessee Whisky czy Bourbon, będzie miało swój słodko-ostry smak. Dziś niestety idziemy w stronę, to ewoluuje, że jednak gdzieś tak ten po prostu taki ten słodki, smakowy odcień jednak w tej whisky gdzieś zanika. Także gdzieś już tak, czy to będzie Tennessee czy Bourbon, no gdzieś tak troszkę zatraca na swojej oryginalności. Niemniej dobrze wpisał się w popkulturę. No i taka rzecz, jeśli chodzi o Tennessee Whisky. Dlaczego zwykle nam się kojarzy Jack Daniels? No bo zrobił najlepszą reklamę i pojawił się wszędzie. Czyli tak jak dwie firmy, które się kiedyś śmiałem, że po taką trafiłem dwie firmy, takie jak Coca-Cola i Pepsi. No. Znaje cały świat, no bo praktycznie miały się rozreklamować. Gdyby to była inna firma produkująca, mówię, na podobnej zasadzie taki ciemny napój, byłaby to inna firma. No. Więc w tym wypadku, no, czy jakoś jeśli chodzi o tą po prostu whisky, czy zasługuje na uwagę. Każdą whisky warto spróbować i warto ocenić, ponieważ to my jako konsumenci oceniamy, czy jest to produkt dobry, czy nam smakuje, czy też nie. Druga rzecz, należy pamiętać o tym, że jest to produkt też częściowo żywy. Rok do roku ciężko, żeby kukurydza miała idealne parametry. Ciężko, żeby po prostu każdy dąb miał te same parametry. I żeby każda beczka była idealnie tak samo tak jak wypalona, złożona i dawała ten sam smak.
Także tutaj, jeśli chodzi o Tennessee Whisky, technicznie jest to to samo co bourbon amerykański. Jeśli to będzie Tennessee Straight Rye, czy to z danej firmy, czy to będzie Jack Daniels, czy to będzie George Dickel, czy to będzie Pierre Charles, czy będzie Collier i McKeel, też jak najbardziej będzie to to samo stosowane, co i przy Whisky Straight z innych części po prostu Stanów Zjednoczonych. Z tym, że to mam produkowane na terenie stanu Tennessee i tam ma być zrobione. I oczywiście jest taka, że tak jak Jack Daniels, póki co, jeśli chodzi o swoją Tennessee Whisky, póki co butelkuje na terenie Stanów Zjednoczonych i tak wysyła świat. George'a Dickela też póki co widziałem, że butelkuje. Pierre Charles praktycznie za mała jest produkcja, żeby to opłacało się gdzieś po prostu zlecać butelkowanie gdzieś poza Stanami Zjednoczonymi, dlatego to wędruje dalej świat. Collier McNeil niestety tutaj nie znalazłem informacji, co się dzieje i jak. Ale raczej też wszystko się odbywa na terenie Stanów Zjednoczonych, no bo nie jest po prostu jeszcze takim dużym po prostu graczem. Także mamy, nazwa pochodzi od takiego hrabstwa Lincoln County, no tam była pierwsza taka, gdzie działał Jack Daniels. Tutaj też, żeby tak było śmiesznie, bodajże chyba do dzisiaj w tym na terenie hrabstwa, to jest taki odpowiednik, powiedziałbym, takiego gminy, tudzież powiatu. No dalej jest to, no to hrabstwo, no i tam dalej jest prohibicja i dalej się tam nie można spokojnie, legalnie napić alkoholu. No, taka to historia. I tam jest tak, że tutaj co to wyróżnia? Ma być spory udział takiego węgla drzewnego w filtracji. Najlepiej, żeby to był duży pokład z węgla drzewnego zrobionego z klonu. I to warto zapamiętać. No i co jest jeszcze fajne, żeby na etykiecie, oprócz tego, że to mamy Tennessee Whisky, takie określenie jak mamy Sweet Mash czy Sour Mash, żeby jeszcze była taka fajna informacja, że Distilled, Aged and Bottled i under USA Government Supervision. To jeszcze byłby tak jak ten fajny po prostu tak jak napis znaleźć, lecz wiadomo, że wtedy mam produkt w 100% oryginalny. Czy tutaj mam jakieś obawy, czy jeśli tak jak, czy to będzie whisky, Tennessee Whisky, czy to będzie Bourbon Whisky, która jest butelkowana w Europie, że to będzie coś nie tak. Za dużo jest do ugrania, żeby robić kombinacje inne niż podatkowe. A jeśli konsument zniechęci się, no to nie kupi, a jak nie kupi, no to nie ma do kogo produkować. No także trochę mnie to martwi, że to tak tutaj wszędzie jest takie działanie, żeby wszędzie gdzieś tak po prostu przyciąć na podatkach. No z drugiej strony, no, jak się da coś po prostu zrobić taniej, to trzeba, no ale ma być to bez straty na jakości produktu. I to jest istotne dla nas jako konsumentów. Także to, co kiedyś mówiłem, powtórzę jeszcze raz, czy to będzie Tennessee Whisky, czy to będzie Bourbon Whisky, czy to będzie z innej części Stanów Zjednoczonych. Punkt pierwszy, to ma nam smakować. Punkt drugi, czy jest to istotne, żeby to było długo leżakowane? No kiedyś miałem na te fioła, ale tak stwierdzam, że z długim leżakowaniem jest jak z człowiekiem. Im dłużej żyje, im więcej wie.
Tak ciężko powiedzieć, że mądrości przybywa. Tak samo tutaj, no, czasami można z tym leżakowaniem przedobrzyć. I to, co mi podoba się u Francuzów, to co robią przy koniaku, brandy, armaniaku, że nadchodzi taki moment, że już w sumie tak jak nic więcej już nie uzyskamy, a za dobre, aby dziś to wpuścić na rynek. Mamy coś takiego jak szklane pojemniki, tak zwane balony, schowajmy i zostawmy na później, na właściwy czas. I tutaj z tą myślą, jeśli ktoś by z Was trafił Jacka Danielsa, George'a Dickela, Pritcharda, Colliera McNeila, czy jak w poprzedniej części mówiłem, czy to był jakiś Jim Beam, czy to będzie jeszcze jakiś Wild Turkey, czy to będzie Heaven Hill, to jeszcze będzie tak jak jasna informacja, że przyjechało do nas, że jest to whisky pochodząca z pierwszego dziesięciolecia tego wieku, to zostawcie ten wehikuł czasu na specjalną okazję. Także dziękuję Państwu bardzo. Zapraszam na następne spotkanie.